Siemanko widzowie, dzisiaj budujemy konkurs budowania.
Tak, będziemy budować.
Jest ze mną Nikola oraz Oliwia. Idźcie na swoje połowy.
Idę.
Szybko. I pierwsze, od czego zaczniemy, to Stumble Guys. Gościu z Stumble Guysa. Bierzcie bloki i zaczynamy.
Mm, ja nie wiem, jak on wygląda.
To się dowiedz.
Mm,
Dobra, z jakiego bloku się buduje Stumble Guysa?
ja sobie zrobię byle jaką postać. A robimy każdy byle jaką postać, czy nie?
Nie, musi być oryginalny Stumble Guys, bo to w końcu jest mój odcinek.
To ja nie wiem, co to jest. To ja nie wiem, jak ją zrobię.
No nie, no wywaliło mnie z gry.
Mnie też.
Dobra, ale dołączam.
Też dołączam, dołączam.
Znowu. Musimy dalej budować, bo mi się bloki jakoś ogarną i będziemy grać.
Mhm.
Dobra. I ogólnie dzisiaj będzie tylko jedna budowla. Dobra, jedna budowla, nie wiem, czy mam tam jakieś bloki, kupę jakąś, kupę.
Mm.
Tej kupy nawet nie brałem.
A ja sobie muszę zobaczyć gościu z T B G S. Ten w pomarańczowej koszulce? Ten?
No, o tego chodzi.
Poka?
Dobrze.
Który? Poka.
Ja go widzę już.
Nikola, ale mi pokaż.
Bo ona nie wie jak...
Ja też nie wiem. Niko!
Oni totalnie nie wiedzą jak...
No Niko!
Y, to jest taki
Nikola!
Dobra, ja będę go budował z we wełny, myślę.
słupek, ten.
Bo z wełny będzie najlepiej wyglądać.
Muszę sobie go y, zrobić.
Dobra, mam wszystkie bloki. Zmienię sobie to, bo w ogóle tak dziwnie to wygląda. Dobra, gotowe. I no, będziemy budować. I ogólnie dzisiaj budujemy tylko gościa ze Stumble Guysa.
Teraz nie mamy czasu?
Dobra. Nie, to jest normalnie bez czasu. To mi zlagowało, dobra. I ogólnie tylko jedną budowlę, bo po prostu tak jedną budowlę budujemy. No to jest dosyć od zabicia tej głupiej owcy, która mi właśnie tutaj przeszkadza.
O nie!
Się nie dzieje Nikola.
Ja nie umiem. Co ja robię? Bo ja chciałam sobie... Tak, muszę sobie zrobić.
Ale tak to
A, tam w tym łóżku się bawi.
Ale mi Minecraft w ogóle zlagował, nie no.
Mhm.
Koszmar, koszmar po prostu.
Tak laguje.
A i zostawiacie subskrypcję, widzowie.
Zostawiajcie, ja też...
Tak samo. Ja zapomniałem dodać, że nagrywamy dwa odcinki. Będą w tej serii. Bo ogólnie...
Może więcej.
No, może więcej, ale raczej nie wiemy, bo ta, ta, ta budowla na pewno będzie w dwóch odcinkach. Nie wiem, czy zrobimy to w jednej, bo...
Może kiedyś jeszcze zrobimy, yy, budujemy na przykład przez godzinę, będziemy budować i sobie i znajdziemy rzeczy.
A może jeszcze dzisiaj nawet wrzucę jakiś odcinek ze Stumble Guysa z Nikolą i Oliwią, ale to się jeszcze zastanowię.
Może coś pogramy jeszcze i może coś wrzucimy.
Ja tu buduję takie coś, bo nie wiem, jak on wygląda.
Zostawiajcie, zostańcie do końca, będzie mega dobrze.
Mam taką...
Będziecie oceniać.
I ogólnie piszcie w komentarzach, oceniajcie.
Bo ogólnie wybior... Ty, fajnym komentarzem przypnę serduszko.
Wybierajcie w komentarzach, które jest najlepsze.
No właśnie. Do, Oliwia dobrze mówi. Mój będzie najgorszy, bo ja nawet nie wiem, jak ten gościu wygląda.
A ja wiem.
A, nie jest!
Niebieski spodnie.
Dobra, ja buduję takiego gigantycznego Stumble Guysa, brzydkiego dosyć. Ale nie hejtujcie. Ja nie wiem, ja, ja, ja dawno nie grałem.
Mini.
Ja nie grałem dawno w Stumble Guysa, więc nie hejtujcie.
Ja też mało gram.
Ja w ogóle w Stumble Guysa dawno nie grałem. To nawet nie wiem, o co w, tym, w tej grze chodziło. Bo tak dawno w Stumble Guysa nie grałem. Kurde, jak no laguje. Lagi są na serwie. Nie wiem.
Jeśli, jeśli chcecie kolejny odcinek z tej serii, to zostawiajcie subek.
I łapki,
W górę.
Zostawcie sto pięćdziesiąt łapek w górę, to nagramy kolejny podobny odcinek tego typu.
w którym będziemy budowali Tyranozaura Rexa. Właśnie tak.
Albo jakąś y, na przykład willę, kto zbuduje większą ładną willę.
Domki.
No właśnie.
Mm.
No bo musimy to pomierzyć, bo jak właśnie nie... No właśnie, coś źle wymierzyłem. To nie będzie zawsze jakiś hejt, tak jak zawsze. Na, na polskim YouTubie.
Ale nie hejtujcie Fabiana.
No właśnie, w sumie jak ktoś zahejtuje, to zgłoszę to na policję. No, więc żadnego hejtu. I ogólnie w sumie to drugą część tego odcinka wrzucę za parę dni, bo... Za parę dni po prostu wrzucę. Więc to by było na tyle.
Bo będę
Na